Opowiedz historię o...
Ja pamiętam w latach sześćdziesiątych. Sorry, siedemdziesiąty pierwszy rok to był, przepraszam, pomyliłem się.
No.
Byłem na Kubie.
Rozumiem.
Byłem w Sawanie, w stolicy zresztą. Pamiętam, idę sobie po ulicy.
Tak.
Pedro Castro się nazywała ulica. Pedro Castro, jeszcze raz, Pedro Castro.
Tutaj, tutaj, tu jest mikrofon. Nie, czekajcie, gdzie jest?
Nieważne, Pedro Castro.
No, Pedro Castro, tak.
Po hiszpańsku zresztą.
Nie, też kapier
Hiszpański szaman od y, leczenia grzybów na stopie. I rozumiesz?
Mhm, tu, tu są stopy.
Tak, dokładnie, Grego lubi.
To. To Grego, Grego lubi bardzo.
Tak. I rozumiesz, pamiętam idę.
Mhm.
Pamiętam idę po ulicy.
Rozumiemy.
Bieda jak chuj.
Jak w Polsce?
Kuba, tak, nie, gorzej.
Jak w Polsce. Go, nie, nie da się.
Da, da, da się.
Białoruś.
Nie, a, a Rosja totalny wschód. No właśnie.
Mm, jak w domu.
Tak.
No.
I rozumiesz, idę sobie po ulicy.
Biedronka, welcome to.
Za sto dolarów to po prostu ja tam normalnie dzieci to mi paznokcie u stóp oblizały, pamiętam.
Tu są stopy. A nie, przepraszam. Tu są, tu są stopy.
Tak. I rozumiesz?
Tam jest kaszan.
Tak, tam jest Mateusz Kaczanowski, który zasypia zresztą, ale mu zimno jest.
Tam, tam on jest. Tam on.
Tak.
Jest on tam, a tam jest okno Windows znany się tam Microsoftu czy coś. Tu jest, jest Polo Coxa.
I Coca-Cola.
Resztka, resztka na
Jest,
Reszt, resztka napoju znanej marki.
Gazowa na równie.
jest defekt, defekt.
No i słuchaj.
Ty dlatego defekta ci łeb i...
Cicho. I rozumiesz, idę po
Siada. Bo jest historyjka.
Jaka?
Pe Pedro Castro, nie?
Pedro Castro jest miejsca.
Na Kubie, w Sawanie.
Teraz Ameryka.
Cicho. I idę sobie, rozumiesz, patrzę. Po lewej bida, po prawej bida.
Czekaj, czekaj, to ja zademonstruję. Po lewej bida, po prawej bida.
I na środku bida.
W środku jest, jest on.
A tu.
No i idę, to, to był siedemdziesiąty pierwszy rok.
Pokaż jeszcze raz.
A mogę tak pomyśleć o kartaczkę. Ja, i teraz.
I rozumiesz,
Nie tu, tam. Nie w tą stronę, tylko tak tam.
Dobra, no.
idę.
No idzie.
Patrz, wypierdolony, kurwa, patrz.
Pałac.
Ja podchodzę.
Kultury. Nie.
Dzwonię domofonem, a tam Fidel Castro Bukowski.
Patrz i pałac.
Nie.
Tak.
Nie. Bukowski?
Winiary do tego na drugie miał imię.
Majonez.
Chrzczony w kościele.
Nie.
Tak. Właśnie wtedy nieogolony.
Szczali na, szczali na niego w kościele?
Nieogolony. Nie.
Ale tak moczem w pysk?
Ty przeszedłbyś się.
Nie, yy, krwią.
Zaraz
Krwią w pysk.
Yy, z tampona.
No tam, ale ci pogrzebał.
Wyssaną.
Lubię to.
Tak.
Słuchajcie, gdzie to.
Powiedz, lubisz to suko.
Nie.
Lubisz to, suko?
Wiem.
Ty,
Wiem.
Rżnij.
maraton macie w kinie idioci
Rżnij.
Nie.
pierdoleni.
Szmato.
W dupę.
Do której zarobił?
Kurwa.
To do drugiej czterdzieści
A!
Bij mnie, rżnij mnie, mów do mnie szmato.
pięć jest maraton. Dzisiaj w kinie.
Dobra, ty nie wkręcaj tam.
To to będzie.
Ty, moja mama ma śpi.
Cicho. I ten.
<laughs> Cicho, cicho.
I rozumiesz? Dzwonię domofonem, nie?
No.
A domofon
To na kot.
Nie ten kurwa, debilu, tam No weź
Kod, nie?
Kot.
I wpisuję
Ale kot, który?
O,
Zjedz kota, bo żywny i zdrowy jest.
sto dziesięć, nie? Tak jak na Coca-Coli, bo to,
No.
A nie filmy na Fifi?
to jest ukryty kod, kurwa, Focus Despekt te sprawy, nie?
Okej,
No.
I rozumiesz, kurwa, wpisuję sto dziesięć, nie?
Jaki jest adres?
Mm.
Fidel.
No to dobra.
Fidel Castro, kurwa, rozumiesz, bo to jego ulica.
Bukowski.
Nie, no tak, tak, Fidel Castro Bukowski, krwi, kr, krew z tampona, nie?
Bukowski, no. No.
Rozumiesz, kurwa, on ten wychodzi, nie?
On ten.
W klapkach, kurwa, rozumiesz?
On, on, on wchodzi, nie?
Ej, ciszej.
W klapkach, rozumiesz, kurwa, z pomponami, ty z głową świętego Mikołaja, kurwa, w lipcu. I śpiewa, kurwa, Wesołego Betlejem.
To był Bukowski na sto
Tampon?
Tak.
procent.
Jak to znaleźć?
I słuchaj. I rozumiesz, tak. I rozumiesz, on wychodzi i on mówi, słuchaj. Jesteś, kurwa, Polak. Chodź do mnie tutaj na bajerę. Poszedłem do pokoju, nie?
Nie weź.
I mówi, no tutaj cygara, nie?
Aha, Gdańsk, no.
No to siedemdziesiąty pierwszy rok, pamiętam, kurwa. I rozumiesz?
To komuna jeszcze była, nie? To jak tak pamiętam, między...
O,
To było po drugiej wojnie światowej jakoś, nie?
co ja, ja, tak, ja pamiętam jak w, w siedemdziesiątym czwartym, rozumiesz, byłem w Genewie, w Genewie byłem.
No, coś takiego było. A pa... Ty, a pamiętasz, jak w siedemdziesiątym trzecim byliśmy na dziwkach?